Z tej strony Bartek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj nagrywam odcinek z Null's Brawl. Jak widać, to nie jest prawdziwy, bo mam dopiero czterysta piętnaście, no i już mam dwadzieścia cztery zadymiarzy, więc to nie jest prawdziwy Brawl Stars. My sobie gramy w knockout, więc no. Dobra, no to ja już nie przedłużam odcinku. No i gramy. Dobra. Nie, tam mają wszystkich na daleko. Kurde. Troszeczkę tak. O, ty. Już on tam. Ała, ała. To jest piękne. Jak, jak wygrywa się, nie? Tylko że ja tam nic nie robię, więc... Na razie Bibi jest spoczko, nie? Frank. Dobra. Nie wiem. Nie. Franka to jest takie coś, że jak jest blisko, nie? O, przecież ja mam na dwa hity, kurde. Ej, ale to było niemożliwe. Dobra. Nie mam Edgar. Szczerze mam kiełka. No i sobie pogramy. Niestety ja jeszcze kruczka nie mam. Żadnej legi. Ale dzisiaj sobie zrobimy taki mini opening. Gdzie jest ten Gale? Co?
Aha. O, no, nie no. Jezu. Jak zobaczę kiełkę. Dobra. Lecimy po legendę. Wiadomo, lepiej sobie pograć, nie? Otworzymy tam kilka mega, kilka dwadzieścia megaboxów. No i kilka tam też cegiełek jakimiś postaciami pogramy. O, i Leon, co? Leon! Ej, Leon! Ej, Leon! Co? Leon. Leon błyskawicznie zasypuje wroga ostrzałami. Jego super atak to bomba dymna, która sprawia, że na chwilę staje się niewidzialny. Ukradkowy zabójca, zadymiarz legendarny. Co? Leona. Leona mam. Ja mam Leona. Przecież to jest niemożliwe. Leona. Ja mam Leona. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, no. Tak, za chwilę mi się kruk wylosuje. Nie, to by było. Mi się kruk jeszcze dropnął. Ale pogramy z Leonem. Piszcie w komentarzach, czy tam można. Właśnie. Dobra, ostatni. No dobra. No i idziemy z Leonem. Shark Leon i dobra. Możemy. Jakiegoś kiełka zaatakujemy. Szkoletka. O! Poprawili to. Hm?
Pięknie. Kurde, ale krów miał osiem. Ale no jak na pierwszą gierkę Leonem, no to nawet spoczko. No. No. Easy to było akurat. Stu. O. O, o, dobra. Jak ona mnie mogła zdjąć? Mam takie pytanie. Jak ona mnie mogła zdjąć, nie? Przecież ona tak dużo nie dosięga. Nie no, Edgar. Edgar, no to tak. To było bez szans. Ale trzecie miejsce zawsze coś. Wiadomo, że... że... Ale dużą szansę na darnego zadymiarza.
O, większą mamy. Hmm. Co? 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 Co jest? Dwie legendy na jednym odcinku. Co? Jak można było te dwie legendy na jednym odcinku trafić? X D. To jest niemożliwe. Dwie legendy na jednym... Edgar, jest Edgar. Jezu. Trzech, trzech nowych zadymiarzy. Aha, procenty się nie ten. Dobra. Dziwna, ale dobra. Jakby takie coś było na w prawdziwym Brawlu, to by było naprawdę koks. Koks, nie? No, wiadomo, nie? Ech. Tam Sandy. No, spaczka nawet. Ale dwie legendy. To jest, nie wiem, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Dwie legendy na jednym odcinku. Pierwszy był Leon, później była Sandy. Nie? Dziwaczne. Możemy już ulepszyć Edgar. Pogramy z Sandy. Spokojnie. Poczekajcie. Dobra. Jest Star Power do Sandy. Jest low. Brawo. Brawo. I będzie coś i do Edgar. Gadget. Do Edgar gadżet. Jest do Edgar też gadżet. Do Edgar gadżet. Zaś. Do Sandy gadżet.
Sandy. Spike! Co? Spike! Co? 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 Spike! Spike! Co? Spike! Co? Co? Ej, co? Trzy legendy na jednym odcinku. Dobra, kończymy, bo nigdy chyba mi się ten filmik nie prześle. Ale jak się prześle, to super, git. Dobra, na Spike'u kończymy. O Jezu. Bo nie wiem. Mm, no, na Spike'u kończymy. Obejrzyjcie też... No, obejrzyjcie też moje poprzednie odcinki. Obejrzyjcie też moje poprzednie odcinki, bo też według mnie są fajne. No, my już spokojnie możemy kończyć, więc pa pa!